When I touch mic and rip it, if you want it, you can get it, but be careful when you get it. It's like a bug, and if you get it, gonna have to call a medic. I'm P twenty-four seven round the clock, that's P. No name, just a little mother, mother, that's P. twenty-four seven round the clock, that's P. No name, just a little mother, mother, that's P. twenty-four seven round the clock, that's P. No name, just a little mother, mother. If you want it, you can get it, but be careful when you get it. It's like a bug, and if you get it, gonna have to call a medic. My vibe is so
Cześć, siemanko, witajcie z tej strony OmegaPlayGames i witam was w drugim już odcinku y, z serii Minecrafta Mob Areny. Y, jak pewnie zauważyliście, jestem na swoim mm, drugim koncie, y, gdzie nazywam się, y, zaraz zobaczycie, właśnie tak. Em, jest tutaj em, użytkownik Vertes. Vertes kropka p l. Jeżeli uważacie, że to prawdziwy Vertes, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ale przejdźmy do tematu. W dzisiejszym odcinku mm, zaprezentuję wam drugą z kolei klasę, czyli rycerza. Jest to klasa, która posiada diamentowy miecz, żelazne E Q, mm, dwie mikstury natychmiastowego leczenia i oczywiście jedzenie, które jest nam zbędne. Mm, ale dobra. Y, tutaj mamy kobietę Assassin Flame. Mm, Asasynkę. <laughs> Mm, I tak, no, co dalej? No, to chyba tyle. E, niedługo. No, pokazywałem, no to pewnie pokazywałem. E, aha, jeszcze właśnie. Dlaczego? U, zlagowało się. E, dlaczego jestem na drugim koncie? Ponieważ na pierwszym koncie nie, nie da się na moje pierwsze konto wgrać skina. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Mm, dlatego wziąłem po prostu to drugie, gdzie mam skin takiego łowcy creeperów. O, teraz nie widać, bo mam zbroję. Dobra, i już się zaczyna arena. Okej. Mm, no. Co tutaj resztę powiedzieć? Aha, mm, a propos, jeszcze jest jeden fakt, że za potworki, które tutaj tak są, y, na arenie, zanim zacznie się pierwsza fala, czyli tak z kolejnej rundy, dostajemy itemki po prostu jak normalnie, bo tak to, yy, tak to nie wypadają nam, wow, ale się zbagował. Tak to nie wypadają nam takie itemki jak na przykład, yy, oko, o, mam niewidzialność, oko pająka i tak dalej. Yy, ale dobra.
Przejdźmy do konkretów. Nie wiem, nie wiem, czy będę robił cięcie, czy nie. Y, jeszcze zobaczymy. Jak nie będę miał o czym mówić, to będę robił cięcie. A jeżeli zagadam się tutaj i będę za dużo mówił, to nie będzie cięć. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie, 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 zombie, minion, o. Minion zombie z żelaznym mieczem to już jest naprawdę potęga. Mm. Dobra. E, mianowicie, dobrze by było, gdybym dotrwał do fali dziesiątej. To jest taka przeciętna fala, którą się do, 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 o, zginął. Którą powinno się dotrwać tak jakby w każdej rundzie. No bo od dziewiątej są już pigmeny, to wiadomo. Szkoda tylko, że w tej rundzie się akurat staty nie wyświetlają. U, kolejna ścinka. Mm, ogólnie y, niedługo będę miał pełną wersję Minecrafta, Minecrafta Premium. Y, także z Premium już będzie o wiele łatwiej tego skina wgrać, bo na razie na no Premium to trzeba się trudzić. No i ogólnie mieć Premium ym, jest lepiej. Wow. Nie, nie, nie! Często są właśnie lagi, gdy Creeper się tak jakby, że tak powiem, mm, nadyma, tak jakby, żeby wybuchnąć. No i, no i wtedy często laguje. Dobra, to wiecie co? Która jest fala siódma. To chyba się do dziesiątej nie opłaca robić cięć. Okej. Nie wiem, <laughs> dlaczego tu jakiegoś blokera zabiłem, gdzie chyba się nie... O ja! Nie, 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 jak ja teraz zginę. Naprawdę, proszę, nie. Nie chcę takiej drugiej rundy. Okej. Okay. Um, a propos tak dla ciekawostki. O nie. Pigmeny. Tak dla... A my ich nie bijemy, to oni nic nie robią. Biedny ten gość. A nie, on też ich nie bije. Fajnie, zostałem ja i dwóch blokerów. Aha, tu jest, tu jest jeszcze jakiś żelazo. Okej. Mm. Wow! Minion mnie goni, nawet nie zauważyłem. Ogólnie e, ja raz z kolegą na prywatnym serwerze e, grałem, byliśmy w kopalni i odkryliśmy coś. E, niektórzy już o tym ogólnie wszyscy wiedzieli. I że coś, że to na jeden siedem dwa. O ja, znowu lagi. Nie! No to dobra, to ja umieram.
Goni mnie coś? O ja. Mam wyjątkowe... O. Też chciałem powiedzieć, że miałem wy... Dlaczego takie lagi? Nie, zginę przez lagi. Nienawidzę lagów. Dlatego życie tutaj bardzo, ale to bardzo się regeneruje. Nie, proszę. Dlatego mam pół serduszka. E, jest taka sprawa. O nie. Zginę na szota. Dobra, a o, fala trzynasta. To dobrze, ponieważ ja to nagrywałem. Ja to już nagrywam teraz, drugi raz. E, ponieważ wtedy, nie wiem dlaczego ten filmik mi się usunął. Po prostu chciałem w niego wejść. Nie, nie, nie. Wow. Chciałem wejść, zmienić jego nazwę, a on mi się usunął. Dlaczego naprawdę nie wiem. O, Slain by zombie. Hmm. No nic, dobra. E, to tyle w tym odcinku. Mm, nie zapominajcie o lajkowaniu i subskrybowaniu. E, bo pamiętajcie, subskrybujcie mnie, aby mnie śledzić, ponieważ gdy skończą się wszystkie klasy, mm, będzie bonus w postaci niespodzianki. No a jaki to, to nie mogę wam powiedzieć, wtedy by to już nie była niespodzianka. Em, dobra, no to to chyba wszystko. Yy, dzięki, że oglądaliście. Wow, ale ma upiornego skina. Dzięki, że oglądaliście. Cześć i na razie.